Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dziś prawdopodobnie wybierzemy się na polowanie na czaplę, bo zlokalizowałem ostatnio czaplę w fajnym miejscu, tylko nie wiem, czy się przejadę, bo pogoda jest, jak widzicie, słaba. Zaraz Wam pokażę, jaka jest pogoda. Pogoda niestety jest deszczowa. Nie wiem, czy coś będzie z tego, bo miało od 14 przestać padać, ale czy przestanie? Mam nadzieję, że przestanie. Jak widzicie, cały sprzęt już czeka. Jestem spakowany, także tylko się ubiorę. Posmaruję się oczywiście preparatem na kleszcze i ruszam. O ile się uda, o ile przestanie deszcz padać, mam nadzieję. Wiecie co, jest czapla. Myślałem już, że jej nie ma. A ona o dziwo, zamiast nad wodą, to sobie siedzi na drzewie. Ale tutaj telefonem wam nie pokażę. Zaraz wam spróbuję ją sfilmować na początku z daleka, żeby jej nie wypłoszyć. Zresztą słyszę śpiew ptaku, może coś jeszcze się uda sfotografować. Także nie przedłużam, ruszam.
Była czapla i odleciała, ale idę znowu za nią. Wiem, gdzie jest. Ona tu się ogólnie trzyma cały czas tych stawów, także nie powinna odlecieć daleko. Niestety czapli już nie było, ale za to, jak widzicie, były inne ptaki. No wiecie co, podszedłem jeszcze tutaj z boku, taki mały lasek jest, niby lasek i ten taki potok, strumień, który zasila te wszystkie stawy, tam było troszeczkę ptaków. Próbowałem pełzacza leśnego sfotografować, bardziej sfilmować, także zobaczcie sobie. Spróbuję go trochę powiększyć kosztem jakości. Mam nadzieję, że coś będzie widać na tym filmie. Okej, jestem na miejscu. Idę w stronę tego Żeremia. W każdym bądź razie mijałem tutaj, właściwie zawsze mijam, jak idę do pracy. Jak jadę do pracy samochodem, to zawsze mijam to miejsce i ostatnio się przyjrzałem i zobaczyłem, że jest bardzo dużo takich pociętych drzew przez bobry. Także idę w tym kierunku i zaraz zobaczę. Jak widzicie, jestem pod wiaduktem, tam moja BMK stoi i ruszam w tamtym kierunku. Zobaczcie, jaki tu fajny teren jest. Nie wiem, czy stąd widać, zaraz wam nakręcę na tele, ale taki podmokły teren. Zwróćcie uwagę, jakie poobgryzane te gałęzie są. W górze latał jakiś drapieżny, jak widać, ale był bardzo daleko.
Ok, kończę na dziś moją wizytę u bobrów, u których nie udało mi się niestety nakręcić, za to trochę ptaków mi się udało, co mnie bardzo cieszy. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Sporo samochodów tu jeździ. Idę do mojej BM-ki w cudzysłowie i jadę do domu montować film. Do następnego, cześć.